Dzisiaj, tak jak, jak w poprzednich latach, wręczymy pięć statuetek Kamrata Ślōnskij Gōdki. Osoby do tych statuetek zostały wybrane przez kapituła, tak jak co roku się to dzieje. No i oprócz tego oczywiście występy artystyczne, trzy laureatów, trzy jakichś zaproszonych artystów i na koniec pamiątkowe zdjęcie. Kamrat Ślōnskij Gōdki to jest ktoś, kto przaje ślōnskij gŏdce, czyli ktoś, kto po pierwsze nie gańbi się godać, bo to jest podstawa, używa tego języka, czy to na co dzień, czy, czy po prostu pisze książki po śląsku, promuje ta, ta śląsko godka i śląsko kultura.
Wołam, ale cisza i pustka dookoła. Spróbujcie sami. W taką ciszę wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę. Ciebie wołam, ale cisza i pustka dookoła. W taką ciszę wszystkie gwiazdy na niebie wyliczę.
Ta nagroda jest dla mnie szczególna. W moim rodzinnym mieście w Chorzowie, w teatrze, gdzie występowałem gościnnie i gdzie robiłem spektakle Reduty Śląskiej, to naprawdę ma znaczenie.
Jo, ale jak go cucna, zamiast biadać, sōm sie ze sobōm szarpia, ô łaska nie prosza. Łeb dobrowolnie na kowadle kłada i nad nim ciężki młot podnosza. Ôpuszczōm. Ôd lŏt nic tam nie trzeba zmieniać. Wyniki? Super, nic ôdjōńć, nic dodać. Luftna sie, biera sie za tłumaczynia. Trefia, zaczynōm swoje wiersze skłŏdać. Zocne panie, zocni panowie, rŏd żech je, że moga być sam dzisiej z wami. Ale tak naszła mie takŏ refleksyjŏ, że jak człowiekowi już zaczynajōm dŏwać nagrody, to znaczy, że sie zestarzoł. Tymu, tymu lepij dōmy latoś ta nagroda, bo jak bydymy rozdŏwali w przyszłym roku na bezrok, to ôn już tego może niy dożyć.
Na przykład ja mam bardzo dużo takich słuchaczy, którzy mnie słuchają kaś tam też z Zagłębia, i z Sosnowca, i z Dąbrowy, i oni dzwonią i padają tak: wie pan co, ja nie bardzo rozumiem, co pan mówi, ale pan to tak mówi, że mi się to podoba, nie?
Także
Płuczkosz na wierchu ciężko miał fara, jak mu na sita mursek sumaraz. Skokał jak hazok, wywijał salta, co by nie sztopła maszyny Malta. Aż roz się wkurzył, dzwoni do ściany. Myni ciaplyty, Murcku kochany, bo nam fedrujesz takie gewichty, że płuczka stanie przed końcem szychty.
Należy się podziękować organizatorom, że zapamiętali o mnie, że mi przyznali tytuł kamrata. Bardzo z tego rod. Uczył mnie po śląsku mój dziadek. I ten dziadek nie tylko mnie uczył po śląsku, ale przede wszystkim osprawiał mi o Śląsku. Mówił, jakie, jaki to Ślązok powinien być. Być zawsze fajnie obleczony, a szczególnie w niedziela.
kiedyś za bajtla to się go dało na placu, w doma, ale nie było jej słychać na przykład czy w telewizji, czy na jakichś przedstawieniach teatralnych, czy w piosenkach, a teraz mi się zdało, że jest na odwrót. <laughs> Teraz więcej słychać w telewizorze właśnie niż, a, niż, niż na placu.
Jestem tak bardzo wzruszona, a jednocześnie tak ucieszona, że mogę być na tej pięknej gali. Ja nie wiedziałam, proszę Państwa, że spotka mnie tak wielkie wyróżnienie.
Staramy się cały czas i to jest podstawą tej akcji pokazać, że ten język to nie jest ino język do wicowania, do, do śpiewek i do zabawy, ale to jest normalny język, którym umiemy się posługiwać. I z mojego doświadczenia powiem wam, że jak się nawet udaje do urzędów czy kaś, jak ja wyczuję, że po drugiej stronie ktoś też umie gadać, to ja godam i, i nie ma z tym żadnego problemu.
To widząc z dwunastki mój kraj, cok mój dom, mam pewność, nie ruszę się stąd. Kocham te wierzby, te same od lat, bo one są siostry, ja brat.